I w drugą stronę zmieniamy kierunek. W drugą stronę kręcimy. Okej, super. Dobra, naprężamy naszą chustę. Pamiętajcie, że chusta cały czas musi być mocno, mocno naprężona. I machamy. Uwaga, góra! Góra i dół, i góra i dół, i góra i dół. I uwaga, uwaga, no to może pod chustą przebiegają osoby, które trzymają kolor czerwony. Zapraszamy kolor czerwony na drugą stronę. Zamiana miejsc, szybciutko. Ale jesteście szybcy, świetnie. No to lecimy dalej. Kolor niebieski przebiega. Gdzie tam nam się zgubiliście? Wychodzimy. Kolor niebieski przebiegł. Nie, jeszcze tu jeden kolega. Chodź, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, łap. Łap tutaj czerwony. Widzę, że mu się spodobało pod spodem. No dobra, no to może go trochę wytargamy. Robimy nową fryzurę. Wskakujesz pod chustę. Wskakuj, wskakuj, wskakuj. Chusta na dół i... Robimy nowe, szalone fryzury. Pod chustą. To co, wracacie do nas? Chodźcie. Wracamy, wracamy.